O, dobrze, że już jesteście. Zobaczcie, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Tak dobrze mi się tutaj siedziało, że prawie bym o Was zapomniała. A przecież tak by nie mogło być, bo mam Wam do pokazania przepiękne, trzypokojowe mieszkanie w samym sercu Polanki. A składa się ono z dwóch sypialni, salonu z aneksem kuchennym, garderoby, łazienki, korytarza, a przynależy do niego ogromny balkon. To co, jesteście gotowi je zobaczyć? Nie ma co zwlekać, zaczynajmy od salonu z aneksem kuchennym. Za mną znajduje się właśnie aneks z dużą ilością blatu roboczego i oknem, więc będziecie mogli gotować pyszne posiłki przy świetle dziennym. Dodatkowo klasycznie dużo szafek do przechowywania, a zabudowa została wykonana przez stolarza. Udajmy się troszeczkę dalej i spójrzmy na strefę jadalnianą. Został tutaj zaproponowany okrągły stół, który jest dobrym zabiegiem stylistycznym zmiękczającym pomieszczenie w kształcie kwadratu czy to prostokąta. Miejsce na konsolę, na której możecie ułożyć piękne designerskie dodatki oraz ta delikatna sztukateria ścienna, przechodząca płynnie w tapetę na ściance medialnej. A jak ścianka medialna, to i strefa wypoczynkowa, z której właśnie Was dzisiaj powitałam i w której to tak miło mi się siedziało. Osobiście uwielbiam rozwiązanie w postaci wygodnego fotela i kanapy, ale również możecie tutaj postawić stylowy narożnik, jeśli wolicie takie rozwiązania. A teraz myślę, że przyszedł czas na prawdziwą perełkę, czyli ogromny balkon. Jego rozmiar da Wam możliwość na zaprojektowanie tutaj własnej, przytulnej przestrzeni. Można położyć jakiś wypoczynek, stolik kawowy, czy na przykład bardzo modne ostatnio kokony, w których możecie się bujać i opalać słoneczne dni. A już teraz udamy się z niego do pierwszej sypialni. Ma ona około 11,3 m2 i sprytnie zaprojektowaną wnękę na szafę. To pomieszczenie może służyć Wam za pokój dla dziecka, czy na przykład biuro. Tuż obok znajduje się łazienka, zaprojektowana w stylu pokoju kąpielowego z obłędnym rozwiązaniem w postaci tapety, która jest wodoodporna, więc nie musicie się martwić, że coś się z nią wydarzy. Klasycznie mamy tutaj wannę z funkcją prysznica, szafkę podumywalkową i funkcjonalne półeczki oraz szafkę nad geberitem. Dodatkowo zostało przewidziane tutaj miejsce na pralkę oraz suszarkę.
Zwróćmy jeszcze uwagę na funkcjonalny układ mieszkania. Za mną sypialnia oraz łazienka. I teraz przechodzimy w część korytarza, który składa się z dużej, zabudowanej szafy, siedziska z ukrytym miejscem na szafkę bezpieczników oraz szafkę światłowodową, gdzie podłączycie swój router. Naprzeciwko mnie znajduje się garderoba i druga sypialnia. Także jeśli macie dzieci, to nie będziecie musieli się martwić o hałasy, bo ich pokój będzie z jednej strony mieszkania, a wasza sypialnia z drugiej. Więc zobaczmy ją teraz wspólnie. Ma ona 12,5 metra kwadratowego, także przewiduje tutaj miejsce na duże łóżko, również szafę we wnęce oraz na przykład toaletkę czy jakiś wygodny szezlong lub fotel. A jakby Wam było mało miejsca na szafę czy ubrania, to w pobliżu tej sypialni znajduje się również garderoba, którą możecie w całości zabudować i cieszyć się przestrzenią na Wasze ubrania, buty, a kobiety będą miały miejsce na swoje torebki. I to już powoli koniec naszej prezentacji. Jeśli macie niedosyt, to zapraszam Was do zobaczenia mieszkania na żywo. Jeśli o mnie chodzi, to ja jestem nim zachwycona i czuję się tu naprawdę swobodnie. Tymczasem ja Wam życzę pięknego dnia, zapraszam do obejrzenia reszty filmów, a ja wracam do czytania książki. Cześć!